Jestem, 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 no nie jestem! Kurwa mać! Nie! No kurwa mać, no! No kurwa, czemu nie stoisz, pajacu głupi, no? Stój, stój! Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, moi drodzy, z GTA 5 Online. W dzisiejszym odcinku kolejny fajny pomysł mi wpadł do głowy. Dzisiaj zrobimy sobie, moi drodzy, parkour, ale to nie byle jaki parkour, bo to jest parkour, który ja stworzyłem. Nie pamiętam, co tam na tym parkurze jest, dawno to temu tworzyłem, no i stwierdziłem, że w sumie to będzie fajny odcineczek, żeby nagrać. No i cóż, no, bez zbędnego przedłużenia zaczynamy. Nie wiem, czy tutaj będzie sens wycinać cokolwiek w tym parkurze, więc w sumie to nawet nie wiem. Zobaczymy, jak wyjdzie to w praniu. Parkour, high parkour, czyli na wysokości. Zresztą zobaczycie. Nie pamiętam, co tam tworzyłem, więc dawno to temu tworzyłem, więc będzie to fajna zajawa. No i cóż, no tutaj jest na same rowery, więc zobaczymy, jak mi tu wyjdzie ten parkurek. Nie pamiętam dokładnie go. To jest pierwszy parkour, mniej więcej pamiętam tę część pierwszą. Nie wiem, czy to była ta część, której pamiętam dokładnie trochę. Czy to jest jakiś inny. Czekaj, zobacz. A to jest ten parkour, który mniej więcej pamiętam, no ale nie wiem, co tam dalej się działo. No nie gadaj, że... Nie no, chyba jaja robi, tak? Dobra, widzimy się po krótkiej przerwie, bo coś się zjebało w tym momencie. Dobra, teraz powinno być chyba wszystko w porządku, bo miałem pierwszą kamerę. Blokadę teraz dałem na trzecią osobę, więc chyba powinno być już git, widzowie. Mam taką nadzieję, że będzie git. Błagam, bo coś się zjebało właśnie, nie? Dobra, teraz jest gitówno, nie pamiętam tego parkura dokładnie. A nie! Pamiętam, że tego się nie dało chyba zrobić. Przecież teraz mi się przypomniało, bo mogę przeskoczyć, tu mogę przeskoczyć od razu obok, widzowie. Tak, bo ja wiem, że tego nie dało rady tego zrobić, pamiętam. Chyba nie dało się rady tego zrobić, więc... No właśnie, wiem, że tego się nie dało właśnie zrobić, pamiętam. Na 100%. No nie wiem, czy da się to w sumie zrobić, napiszcie w komentarzu. No wiem, że tego się na bank nie da zrobić, więc muszę przeskoczyć na drugą stronę od razu. Kurwa, jak ja to sam mam przeskoczyć, kurwa. Jezus, dobra, widzimy się po krótkiej przerwie, zanim ja tam dolecę w ogóle. Dobra, jestem, widzowie. Bo wiem, że tego właśnie się nie dało rady tego zrobić, nie? Przypomniało mi się. O kurwa, ale się tam wdupiłem teraz. A to trzeba klikać, wtedy, dobra, już pamiętam, będę pamiętał. Ja tego nie zrobię, tego parkura na bank, się tutaj zawstydzę w tym momencie. Jak nic tego nie zrobię, no nie ma chuja, no. Kurwa, weź tam wdup się, ja pierdolę, będę tu się wkurwiał na tym. Jezusie! Nie! No kurwa mać, no! Jezu, jaki ten parkour będzie zjebany, coś czuję, nie? Jezus Maria. Ja nie zrobię własnego parkura, którego stworzyłem, serio. No, fajnie się rozpędziłem, naprawdę zajebiście, nie?
No jak ja mam tam wskoczyć? No nie wiem, bo to trzeba ogólnie z rozpędki, nie lecieć. Kurwa mać, ja tu będę się męczył, nie? No jak nic, no. Pamiętam ten parkour dokładnie. No szkoda, że nie włączyłem muzyki na tym, nie? Bo mogłem sobie włączyć, żeby sobie leciała w tle. O, w ten sposób to mogłem zrobić. A nawet nie wiedziałem, tak się da, to bym mógł tak też zrobić ten parkour. Jestem, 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 no nie jestem! Kurwa mać, byłem blisko, byłem blisko, no. Mam pomysł, dobra, dobra, mam dobry pomysł, tylko teraz muszę to dobrze zrealizować, oby to wyszło teraz. Teraz tak, tu się rozpędzimy, widzowie, od boku i tam wlecimy, widzowie, jakoś. To myślę, że to będzie dobry plan. No fajny plan, to był zajebisty plan jednak, kurwa, nie? Ja pierdolę. Ja będę się teraz męczył, kurwa, godzinę, no. Nie tam, Krystian, nie tu, tu lecisz. Na spokojnie. I teraz jeb tutaj. No było, ej, to może tak też to zrobię. Nie wiem, jak ja mam to zrobić, widzowie. Dobra, jestem, dobra. Sposobem to trzeba było zrobić. To zalicz, to zalicz, to dobrze jest, dobrze. Dobra, udało się. Udało się, no całe szczęście się udało. A tu będzie fajny motyw na miniaturkę będzie tutaj zrobić, widzowie. Kurwa mać, ale to jest gówniane, nie? Fajnie zrobiłem, fajnie. O Jezus, to będzie najgorsze. To będzie, ale po chuj ja taki parkour tworzyłem. Nie wiem, czy to był sens. Ja pierdolę. Ale sobie wymyśliłem challenge, nie? Nie wiedziałem, że to jest taki, taki trudny parkour. Chyba, że tam przeskoczę też znowu. Gdzie jest? Nie, po checkpoint jest w tamtym kierunku. No to tego nie oszukam w inny sposób. Muszę jechać po swoim drodze. Przynajmniej krótki ten parkour jest, przynajmniej tyle dobrego. Stój, stój! Kurwa, nie wierzę w to. No nie, no muszę tam skoczyć, no bo będę mi co będzie mi skręcać w ogóle? No i nie wiem, jak ja mam to kurwa zrobić, no. I ten parkour mój jest zjebany, no nie? Oczywiście też będziecie sobie mogli ten parkour zagrać. Stworzyłem go na Social Clubie. Podam wam link do mojego Social Cluba. Nie wiem, czy też będę mógł linka podać specjalnie, ale chyba jak będę mógł, no to na pewno tak zrobię. Nie, ja nie zrobię go widzowie dzisiaj. Mój własny parkour mnie zrage'ował. No, nie wiem, no ja tam próbuję skoczyć, no bo nie wiem, nie pamiętam tego wyścigu, bo nie wiem, czy da się go zrobić, czy nie. Widzowie, no raczej dało radę to zrobić, tylko wiecie, no ja się nie chcę tak mocno denerwować. Kurwa, bo ja tam nie dolecę w życiu nawet, kurwa, no nie. Dobra, Krystian, spróbuj jeszcze raz, nie, bo to trzeba dobrze wykminić, trzeba dobrze skręcić. Pyk.
No coś w tym stylu właśnie, coś w tym stylu potrzebuję jak teraz, tylko to trzeba jeszcze dobrze zrobić. No kurwa, czemu nie stoisz, pajacu głupi, no? Czy tam... Jezus. Nie wiem, że to się, nie wiem, że to wyszło. Nie wierzę, że to wyszło. Leć tam, proszę! Jezus, nie! Dobra, kończę ten odcinek, bo ja dzisiaj nie, no nie kończę, ale widzimy się po krótkiej przerwie, bo ja się to nie chcę denerwować, widzowie, ja naprawdę, ja dzisiaj jestem oazą spokoju, naprawdę, ja nie chcę się tu wkurwiać, no. Widzowie, drugi parkour poległem na moim pierwszym parkurze, niestety. Widzę, że chcecie, żebym powtórzył jednak ten parkour na dłuższą skalę, wiecie, na dłuższe, wiecie, na dłuższą metę, czyli w innym odcinku, żeby go zrobić, no to wiecie, co macie robić. Zacznijmy teraz drugi parkour. No i znowu ustawiłem jakąś głupią kamerkę, no co ja spierdalam? No a tutaj trzeba wziąć jednak Rufiana, bo... Ej, no przerwa. Dobra, jesteśmy sobie znowu po krótkiej przerwie, teraz powinno być wszystko w porządku. Mam taką nadzieję, widzowie. Kolejny parkour, jeżeli tego nie zrobię, no to będzie kłopot na pewno. O kurwa, to coś mi od razu pustym dał. Wziąłem od razu Rufiana, powiedziałem, że to będzie gorsze. No i dobra. O Jezu, jak tu bump daje, what the fuck w ogóle, co jest? Wiedziałem, żeby to wziąć jednak Rufiana, bo wiedziałbym, że tego nie zrobię, coś czuję. O Jezus. Stój! Jezu, ale się odratowałem to teraz. Dobra, robimy dalej tego parkura. Yksunia. No i co, mam nadzieję, że to przeskoczę to. Dobra, nieźle. Mogę sobie przeskoczyć. Można się oczywiście oszukiwać, widzę, nikomu tu nie zabroniłem. Sobie kolejny mój parkour high. Teraz takie coś. No, widzę, to będzie ciekawy, coś czuję. Kurwa. Motocykl jak nie zrobię, widzę na tym odcinku, to będzie dramat, widzowie. Trzeba się dobrze bumpnąć, bo będzie kłopot. Jezus, serio. Da się to jakoś przelecieć fajniej, może, nie wiem, raczej nie będę ryzykował.
O kurwa, dobra. Dobra, fajnie poszło. Fajnie poszło. No, fajnie poszło. Ojeju. Nie wiem, to tu będę miał miniaturkę, będę miał fajną jakąś. To już będę miał. Pierdolę! Okej. Nie spodziewałem się tego, nie spodziewałem się tego, co się tu wydarzy. O Jezus Maria. No dobry miałem pomysł, dobry miałem pomysł. O Jezus, no to fajny ten parkour. Mogę tam dać checkpointa jednak. Nie, to jest stosunkowo łatwe, to nie powinno być problemu z tym, żeby to przejechać. Tak mi się wydaje. No, faktycznie łatwy ten parkour. Tam jest ostry. Nie chciałbym tu się męczyć jakoś, wiecie, 3 godziny na tym, no nie, bo ja nagrałem to w nocy. Nie, więc kurde, no, fajnie by było tu skończyć. Kurwa mać, no. Jezus Maria, nie no, ja tam ciągle teraz kolejna próba, ja tam prawie nie mogę dolecieć, nie? Coś tam, chyba chopek taki jest, no najgorszy właśnie. Stój! Kurwa mać, no! Ja pierdolę, to postać jakaś jest złomna, czy co jest po prostu z nią nie tak, no? No to była taktyka, coś czuję. O Jezus, najgorzej. Dobra. Poszło, widzowie, jakoś poszło, widzowie, wreszcie, Boże. Trzeba było to powoli zrobić. Kolejny jakiś hopek zjebany sobie ustawiłem. Fajny dzisiaj hopek sobie ustawiłem, naprawdę dzisiaj. Dobra, widzowie, no. Poległem po raz kolejny na drugim parkurze. Ja jest trochę późna godzina, widzowie. Jeżeli chcecie, żebym ja to, widzowie, zakończył, widzę, czy jeżeli chcecie, żebym ja skończył tego parkura, to dwa przejść punkty, więcej czasu sobie dać na nagrywkę. Nie wiem, będę napierdalał godzinę, to na pewno zrobimy, widzowie, nie wiem, widzowie, jakie mam dać prób łapek. 5 łapek w górę daję wam, widzowie, i robimy ten challenge, widzowie. Tutaj specjalnie dam łapki w górę, powiem, bo ja nie chcę tego robić, ale jeżeli wbijecie, no to zrobimy pierwszą część tego parkura i drugą w kolejnym odcinku. A teraz widzimy się, moi drodzy, w kolejnym odcinku. Papatki, yo!